Siemaneczko, z tej strony mister Ernest osiemnaście, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj pokażę wam moją popołudniową robotę, czyli poczynając od wsypania mąki bykom, po rozdanie kiszonki, kończąc na yy, napojeniu cieląt. Także bierzemy się. Poczyścimy trochę żłoby z tego dziadostwa. Zagrzejemy rolera, musimy zjechać po belę, bo nie mam kiszonki. Ech. Dobra, mąkę mamy. Pas jest, widły są. Trochę lekko jeszcze do góry, albo nie, bo się jeszcze znowu wykrzywi ten górny cięgno. Jedziemy na dół do chlewni. Porozdajemy średnim sztukom paszę. Przywieziemy belkę i będziemy rozdawać tutaj największym.
Jesteśmy na miejscu. Traktor nie chce tutaj pyrka. Tu bierzemy mąkę, idziemy cielętom porozdawać paszę. Tykniemy światełko. Co będę w ciemno, w ciemnym półmroku robił. Ogółem chlewnia przystosowana na około hodowlę pięciuset sztuk świń. Nie hodujemy świń już ba dwanaście albo trzynaście lat. Powodu nie muszę wymieniać, bo każdy dobrze wie, że nasze państwo, jak i nasza Unia Europejska nie lubi nas. Także, także tak. Towarzystwo se niech je. Tam jeszcze rzucę dwie kostki. Nasypię mąki, nalejemy wody. Bierzemy się za belki. Wodę lejemy. Mąki porozsypywałem. Część się zajęła, część woli siano. Kiszonka e, tu mają przez cały dzień. Gnój już rośnie. Kiedyś tu była piękna hodowla. Tu by, na tej hali było dwieście pięćdziesiąt, nie, na tej hali było dwieście sztuk. Tam było trzysta, ale piękne czasy szybko mijają.
Dobra, belka jest czepiona, to pomału jedziemy. I hop! O, samo idzie. Po piętnastu minutach, nie, może przesadzam, dziesięciu minutach zabawy mamy belkę, jedziemy do góry.
Dobra, belę mamy na miejscu. Bierzemy tasak, ścinamy folię i nakładamy bykom. Piękna. Trzeba zeskubać, podturlać. Rozdajemy cielęta i mój wieczór jest skończony, chyba że jeszcze świnkom damy jeść. U nas gospodarstwo prawie nigdy się nie specjalizowało w hodowli krów ani bydła, tylko wszystko świnie było. Tu jest jedna chlewnia postawiona na dwieście pięćdziesiąt sztuk. Stajnia jest przedzielona na pół. Po jednej stronie stajni stały byki, po drugiej staj-, stronie stajni była warchlakarnia. Tutaj był silos na kiszonkę przejazdowy. Było zrobione zadaszenie z papy. Przedzielone były, zrobione były korytka. Świnie były chowane średnie. Tu po drugiej stronie stodoły z góry jest magazyn, z dołu jest duża chlewnia. Były duże świnie jeszcze. Każdego tygodnia w poniedziałek bili u nas po dziesięć sztuk świń, ale to komuna i lata dziewięćdziesiąte. W dwa tysiące piątym powstała nowa chlewnia i się skurwysyn skończyło.
Idziemy, pomieszamy trochę. Poimy Milsanem. trzy litry wody na jedno ciele. Większe pół słoika. Usypiemy część, przesypiemy z worka. Otworzymy nowy woreczek i my będziemy mieszać. Dobra, poimy cielęta. Tu kolejne piją dwa, wszystkie trzy jałówki. Tu jest jedna jałówka, bycek. Tam też jest jedna jałówka i dwa bycki. Dojmy krowę, siano dostały, wodę dostały. Na dzisiaj fajrant.